Cześć, dzień dobry, witam się z Wami po raz kolejny, znowu u mnie na kanale w filmikie, filmikie, w filmiku maseczkowym. Słuchajcie, ostatnie dwa odcinki były to filmiki tematyczne, były to filmiki Harry'ego Pottera i później Disneya. Także jeżeli jeszcze nie widzieliście, odsyłam Was do tych filmików w mojej galerii YouTube'a. A teraz zrobimy sobie mieszankę. Jeszcze nie wiem, które maski znajdują się w mieszance, także to będzie trochę spontaniczny film. Ale dzisiaj musiałam zrobić maskę, którą dostałam w sobotę pocztą i to jest unicorn. Po prostu masakra. Jak byłam w Polsce, bo to są z tego co wiem, jak kojarzę maseczki z Biedronki, bo ja miałam te same cztery czy pięć tych zwierzaczków, które były wyśmienite i mówiłam wtedy, że szkoda, że nie kupiłam więcej tych masek z Biedronki. E, więc mam nadzieję, że to jest właśnie z tej samej serii i jest to maska Magiczny Jednorożec i ma dać nam wygładzenie skóry, ekstrakty z białych kwiatów, witamina C do każdego rodzaju cery, zwłaszcza suchej i wrażliwej. No i ogólnie nie mam swojej cery, ale wiadomo, wygląda moja cera ogólnie tak. W dotyku jest całkiem fajna, e, nie mogę narzekać, um, ale co? Trzeba sobie ją nałożyć i odstawiamy ją na piętnaście minut. Jestem mega ciekawa grafiki. Mega, po prostu mega. <clears throat> Głos znowu tracę, masakra. Wam powiem, co się człowiek tak podleczy, chociaż mnie i tak nie łapie taka porządna choroba, to zaraz ktoś jest chory i tak w kółko. Ale jest fajna, kolorowa, wow. Wow, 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 wow. Ale mi się podoba. Mega mi się podoba. I naprawdę nie mówię tego dlatego, że dostałam tą maskę, tylko ona jest po prostu przepiękna. Jak to się otwiera? Noska od razu zrobimy, żeby później... Zobaczcie. Pewnie połowa z Was już miała te maski, chociaż na YouTubie jeszcze nie widziałam. O Boże, jaka piękna. Perfekcyjny, jak dla mnie, rozmiar. Czyli nie, nie za duża, nie za mała, taka w sam raz. Ładnie pachnie, zapomniałam powąchać, jakie mogłam. Tak się zachwyciłam widokiem. Zobaczcie, jaka super. Mega mi się podoba. Słuchajcie, to jest jedna z fajniejszych masek, jeżeli chodzi o, o wygląd. Po prostu jest megaśna, megaśna. Każdy szczegół, wszystko jest mega. Także proszę, nie zawiedź mnie. Połączmy się z widzami za piętnaście minut i powiedzmy im, jaka byłaś cudowna. Dobra, dogadałyśmy się, także zaraz będziemy. Okej, niestety przyszedł czas ten smutny, aby ściągnąć tą piękną maseczkę i wielka nadzieja we mnie tkwi, że będzie ona bardzo, bardzo fajna.
Zobaczcie, wow. Widzicie to? Koloryt jest pięknie wyrównany skóry. Skóra wydaje się świeża i taka żywa, że tak powiem, taka wiecie, nie, nie aż tak zmęczona. Oczywiście nie mówię o kołach pod oczami, bo tego się nie da maseczką wytegować, ale naprawdę widzę różnicę. Teraz test dotyku. O wow. O Jezu, słuchajcie. Wow, to jest jedna z tych masek, którym ja daję dziesięć na dziesięć. Wow, po prostu kolor, zapach, grafika, działanie plus dziesięć i po prostu naprawdę Wam polecam. Także ja w ogóle chyba sobie wejdę na stronie firmy New O I i zobaczę, czy robią deliverkę do Anglii i może sobie coś zamówię, bo jest po prostu świetna. Hello, hello, Boże. E, słuchajcie, jestem zmęczona, wiem, widać. E, kolejna maseczka nie będzie jakąś maseczką ekscytującą, ale jestem jej bardzo ciekawa, bo jest to firma, której jeszcze nie testowałam. Mam dwie maseczki z tej firmy, także obie sobie przetestujemy. Jedna jest na pory, a druga jest przeciwstarzeniowo się, która działa na zmarszczki. E, są tutaj cztery produkty, cztery składniki, e, które, dzięki którym nasza skóra będzie wyglądać młodziej. Mianowicie to jest maska, o której mówię. Ja ją kupiłam bodajże w Naturze, taki sklep był. Ona nie mogła być za więcej niż osiem dziewięć złotych. Także zobaczymy. Będzie nudna. Jest biała, nie jest przezroczysta, tylko taka mlekowa, jak ja na nią mówię. Ale tak jak mówiłam, chciałam zrobić odcinek mieszany, więc i takie maski muszą być. Nie zawsze, nie ma aż tylu masek na rynku z fajnymi printami, żeby ciągle mieć takie. Także mam nadzieję, że trochę nudy w odcinku mi wybaczycie. Możecie sobie teraz przewinąć i zobaczyć po prostu efekt. Nawilżona, biała maska. Wiem, że mogłabym ją ubrać i się Wam pokazać, ale chciałam też pokazać właśnie, jak się zakłada, czy jest łatwa, wielkość. E, bardzo fajny materiał ogólnie, nie rwie się, zobaczcie, perfekcyjna. To jest maska, jeżeli chodzi o rozmiar, dla mnie mega, mega fajna. Nie jest za dużo, nie jest za mała, jest po prostu idealna. Bardzo fajnie się trzyma na twarzy, fajne odczucie. Także, także co? Trzymamy maskę, idę do kąpieli, słuchać, słuchać, czytać książkę, a z Wami widzę się za <clears throat> chwilkę. A, a ja osobiście mam trzymać tą maskę od dziesięciu do dwudziestu minut, ale wy wiecie, ja zawsze ściągam maskę, jak już czuję, że ona odchodzi, bo wiem, że wtedy cały ten produkt, który jest w tej masce, już wszedł mi do skóry, że tak powiem, i jest gotowa do ściągnięcia. Także taki jest plan. Ok, minęło dwadzieścia minut, maska właśnie już mi zaczyna odchodzić, także czas ją ściągnąć. Ogólnie była bardzo wygodna, słuchajcie. E, nie mogę nic złego o niej powiedzieć, jeżeli o to chodzi. Także ściągamy. I czy będę dziesięć lat młodsza? Raczej nie będę, bo dalej <laughs> wyglądam, jak wyglądam. <clears throat> Ja wiem, że ta maska nie miała mi nic ożywić tej skóry i tak dalej, ale i tak wydaje mi się, że Lepiej ta skóra wygląda. Ogólnie jestem zadowolona. I z, nawet jest le-, lekkie, nawet większe niż lekkie nawilżenie. I jest bardzo fajna w dotyku. Także uważam, że taka maska zapobiegawcza, zmarszczkowa raz na jakiś czas jak najbardziej ok. I ta jest bardzo, bardzo fajna, także mogę Wam ją spokojnie polecić. Słuchajcie, kolejna maseczka, tym razem, jak widzicie, taka jajkowata, a jest to maska Perfecty Yuzu Lime, odżywienie i ujędrnienie. Jest to maska hydrożelowa na twarz, szyję i dekolt. Um, ja chciałabym zrobić maskę w płachcie, ale nie mogę przez moje brwi, także tak sobie trochę jeszcze jej nie rozmazałam, bo chciałam Wam pokazać teksturę i kolor. W ogóle wygląda, jakbym miała śpika z, <laughs> z nosa, ale ma mega przyjemny zapach, mega odświeżający, także sobie zobaczymy, czy będzie jakiś efekt. Chociaż jak wiecie, ja średnio lubię te maski w, w takie właśnie w wydaniu kremu, także zobaczymy, jak to będzie. Na pewno dam Wam znać. Hej, słuchajcie, zapomniałam do Was przyjść po tym, jak ściągłam maskę tą Perfecty żółtą, a to były dwa dni temu. Słuchajcie, maska e, zupełnie <laughs> nic nie zrobiła dla mnie. Jedyne, co było w niej fajne, to jej zapach oraz to, że jak się... Zapomniałam Wam powiedzieć, jak ją nakładałam, że ona miała takie trochę granulki, jakby to był peeling. Także ogólnie taka, wiecie, maseczka kremu, tak, really, <laughs> tak naprawdę. A dzisiaj przychodzę do Was z, z maseczką Bielendy. Jest to maseczka z tej serii Japan Peel Off, maseczka Peel Off, formuła metaliczna, kwas hialuronowy, e, filtrat z nasion ryżu, proteiny jedwabiu. Nie będę Wam pokazywać, jak ją będę nakładać. Nałożę ją i wtedy się Wam pokażę. E, będę musiała właśnie uważać, żeby tutaj gdzieś na te moje brwi tego nie nakładać, bo jeszcze nie mogę. E, jest tutaj napisane nawilża, wygładza i jest efekt wow już podczas jej aplikowania. Także dam Wam znać, czy ten efekt wow był. To nie była droga maseczka, no ale mam nadzieję, że jednak Bielenda da sobie radę, bo jak wiecie, albo nie wiecie, ja strasznie, ale to strasznie nie lubię maseczek peel off, ale jeżeli już wiecie, jestem osobą, która testuje maski, to trzeba czasem też testować te, których zupełnie, nie zupełnie się może bardzo lubi, ale mogą się okazać bardzo fajne, bo nigdy nie wiemy, prawda? Także może to właśnie ta maska, która zmieni moje zdanie o peel-offach. Trzymajcie kciuki. Słuchajcie, mam maskę nałożoną, jak widzicie, ona ogólnie ładnie wygląda, ładnie się błyszczy. Czy był efekt wow? Nie. Był taki efekt odświeżenia od razu, faktycznie ta skóra jest mo- mokra. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić peel-off, bo wydaje mi się, że tej maski po prostu jest w środku za mało. E, tutaj jest ok, ale widzicie, no na brwi i tak nie chciałam, ale i tak by mi nie starczyło. E, tutaj na przykład z boku na nos to bym chciała pełniej, ale naprawdę wygrzebałam moim patyczkiem wszystko, wszystko, wszystko i więcej się nie dało. E, także ogólnie trochę minus, że ona jest jej dość mało, chyba że mam tak wielką twarz. No ale zobaczymy, e, ile mamy ją trzymać, bo tego sobie nie przeczytałam.
Mm, płynem micelarnym lub ciepłą wodą. Po prostu piszę, że mam czekać do całkowitego zastygnięcia, a następnie ściągnij i wyrzuć do kosza. Ewentualnie pozostałości maseczki usuń tonikiem, płynem micelarnym lub ciepłą wodą. Także zobaczymy. Idę się relaksować i dam Wam znać. Słuchajcie, witam się do Was po masce. Um, chciałam Wam powiedzieć, że um, oczywiście maska nie była peel off, musiałam ją zmyć, ale zmyła się łatwo, także ok. Jeśli chodzi o wygląd skóry, nie, nie sprawiła nic innego. Przez chwilę ta skóra miała lepszy dotyk, ale powiem Wam, że jest średnia i na przykład jak po innych maskach, nawet tych z AliExpress, nie muszę nic nakładać na twarz, to teraz muszę. Także maseczka dość średnia. Cześć kochani, przychodzę z kolejną maseczką. Um, kupiłam sobie dzisiaj dwie maski właśnie specjalnie do odcinka um, tego mieszanego, um, plus w ogóle mi się spodobały. I jest to maska, której jeszcze nie miałam, e, kotek. Jest to maska ogórkowa z aloesem. O, jestem jej bardzo ciekawa, słuchajcie, jak ona będzie działać. W różnych językach tutaj mamy opisane. Niestety nie jest napisane po polsku. pięć do dziesięciu minut. Maska jest nietestowana na zwierzętach, kupiona w New Looku, a firma się nazywa Face Food. Nigdy nie miałam tych masek, także jestem bardzo ich ciekawa. Mam jeszcze pandę, którą przetestujemy sobie jutro. Ładnie pachnie, bardzo ładnie. Kolor już mi się podoba, bo widzę, jak ja widzę kolorystykę, to już wiem, że jest dobrze. Bo jak czasem wyciągam, a jest taka jasna maska, to się denerwuję. Jest nawilżona, ale nie przesadnie, ale wydaje mi się, że ona będzie dość sporawa, ale może mi się tylko tak wydawać. Ale fajnie wygląda. Nie wiem, czy jak kotek, czy jak lew, ale lew to w sumie też kotek. Czekajcie. O, zobaczcie. Widzicie, jest dość szeroka, ale zobaczcie, jakie fajna jest, ponieważ ma pierwsza maska w sumie, w którą się spotkałam, że ona ma tutaj uszka, ma taki kształt typowy jak dla kota, a nie taka okrągła. Także widzicie, zimna jak zwykle. O, wygląda tak. Bardzo ciekawie, bardzo sympatycznie. Jestem mega, mega ciekawa rezultatów tej maski, ponieważ tak jak mówiłam, tej maski jeszcze nie mam. Jest bardzo wygodna, także czekamy na wyniki. Czas maseczką ściągnąć. Była mega fajna, mega mi się podoba. Jednak czuję, że już cały produkt wsionął, wsionął, <laughs> wsiągł, wsiągł. Ale jest świetna, świetna jest. E, ściągamy? Raz, dwa, trzy.
I teraz to. Czy widzicie coś w moim skórze? Bo ja nie widzę nic. Efekt wizualny oceniam na zerowy. Um, także jeszcze sobie zobaczmy, co ta maska miała zrobić. E, miała nam nawilżyć... Aha, no dobra, niby pisze, że tutaj ta skóra ma być ładniejsza, delikatniejsza i bardziej um, nabalsowa, na, tak jakby wiecie, że jest po dobrym balsamie. Nic nie pisze, że jest um, rozświetlająca, także zobaczymy po dotyku. Po dotyku jest średnia. Bardzo średnia bym powiedziała. Powiem Wam, dwa funty, no droga nie jest, czyli na polskie około osiem dziewięć złotych. Um, także drogą maską nie była, ale pod względem wyglądu wydaje mi się, że nie ma wielu e, pozytywnych rzeczy na naszą skórę, nie ma też negatywnych, także dla fajnego selfie jak najbardziej można spróbować. Ja na przykład uwielbiam każde maski, które mają inne niż, niż dotychczas szatę, także ja i tak próbuję wszystkich, żadnej nie żałuję. Każdej mam selfie, jak wiecie, mm, albo nie wiecie, ale jestem bardzo z niej zadowolona, jeżeli chodzi o wygląd. Jeżeli chodzi o skutki, to nie bardzo, ale i tak się cieszę, że ją spróbowałam i mimo to nadal czekam na pandę, która będzie jutro. A Wy zobaczycie już zaraz. Słuchajcie, przychodzę już do Was z ostatnią maseczką. Niestety nie mogę zniżyć kamery z wiadomych względów. Szykuję się na imprezę, skóra wygląda tak i dzisiaj się pobawimy maseczką z pandą. Jest to kokos z bananem. Trzymamy pięć do dziesięciu minut, także idealna maseczka na zabieganą dziewczynę przed imprezą. Ładnie pachnie, maseczka sobie będzie, wiecie, ładnie się chłonąć, a ja będę w międzyczasie starała się pozbierać do torebki to, co mam pozbierać. Mam bardzo mało czasu. Mamy panduszkę. Teraz będę też włosy prostować i wszystko, także nie, muszę tą maskę jednak dać wyżej, mimo tego, że wejdzie mi trochę na włosy. Ale jest zimno, słuchajcie. O, masakra. Wygląda tak, no. Wygląda jak panda wygląda. No nie oszukujmy się. Panda ciężko zepsuć. Jest bardzo nawilżona, bardziej niż ta wczorajsza. I to, a, bo tu nawet pisze, że to jest maska nawodniająca. And Banana Infused Panda, tak. Czyli ta maska jest typowo nawilżająca, czyli świetna pod właśnie wieczorowy makijaż, który będę robić za półtora godziny u kosmetyczki. Także słuchajcie, ja Was zostawiam, idę robić selfie i widzimy się za chwilę.
Słuchajcie, przyszedł czas na ściągnięcie maski, bo muszę prostować już włosy, także jak widzicie, ona już odchodzi, ja już mam sukienkę ubraną, widzicie ją widzieli już na moim vlogu. E, także co, ściągamy, ona jest jeszcze mokra, na pewno mogłabym jeszcze trochę podtrzymać, ale jak też ktoś mi kiedyś powiedział, że nie warto przetrzymywać maski za długo, ponieważ tracą swoją wartość. Nie wiem, czy taka jest prawda, ale przezorny zawsze ubezpieczony. Ściągamy. I powiem Wam, że wydaje mi się, że ta maska Panda jest lepsza niż ta poprzednia, bo widzę różnicę w cerze. Cera wydaje mi się jest bardziej um, obudzona, nie wiem jak to powiedzieć, taka bardziej żywsza. E, I też jeżeli chodzi o, o to, jak skóra jest teraz, nawilżenie i tak dalej, jest naprawdę, naprawdę dobry efekt. Także jeżeli miałabym Wam polecić i na przykład powiedzmy macie ostatnie dwa funty i mielibyście wybierać pomiędzy pandą a kotem, to na sto procent polecam Wam pandę, bo jest dużo, dużo lepsza. Um, tym też akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Życzę Wam cudownego tygodnia, bo ten film zobaczycie we wtorek. We wtorek wieczorem, także cudownej reszty tygodnia, a my widzimy się już niedługo na kolejnym filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zróbcie to właśnie teraz, a nie pożałujecie. Niedługo rozdanie. Buziaczki, pa!